Za chwilę wrócę.
Znaleziono grę.
Może mi wejść na głowę. Tak cię nie odbiorę.
Zamykacz tabeli? Ej, zamy...
Jo, siema, Oskar.
Zamykacz tabeli, ty tabelę zamykasz? Serio? Nie, taki...
No odpowiedz sobie na to pytanie.
On ma taki nick, nie, on ma taki nick, a kurde, nie wiem, ma ascendanta pewnie.
No, no.
Oskar.
No co?
Oskar, kiedy gramy w, w, kiedy gramy w Brookhaven?
Nie wiem. Wystawiłaś mnie ostatnim razem.
No bo w ogóle chci chciałam to wytłumaczyć w ogóle, o co chodzi z tą superką.
Uuu.
No to mogłeś napisać, ale no...
Superka...
Nie! Bo przecież po co?
Sorry. Superka mi powiedział, że on cię w ogóle nie lubi.
Weź się zamknij.
Superka mi napisał, y, y, nie lubi i że nie chce z tobą grać, bo jesteś ciekawie, by na...
Czuję się jak lufę.
Czy ja dobrze rozumiem?
Wow, wow, wow.
Jedyną obroną ziemi naszą własną broń?
Matka Rola, ty jesteś trochę tough.
Co?
Ej, Sage, daj mi ten, daj mi Vandala. Ej, kurwa, nie Vandala. O, dobra. Okej.
<laughs> Fajny vandal, by the way.
Dobry.
Da się z niego strzelać?
Ty, proszę, myszko, proszę. Co?
<laughs> Da się z niego strzelać, jo?
To.
Fajny vandal, by the way.
Nie.
Ej, a z kim ty grasz?
Zamyka szabeli.
Okej, okej.
A on ma mikro?
Nie.
A jaką on ma rangę? On kłamie, nie?
Cześć.
On, on ma ten, on ma... Y, w piku miał Radianta.
Mhm.
A co?
No, no, no za fajnie.
O czym pytasz? Co?
No to nieźle.
Kurwa, no skoczę z dachu.
Spike leży na B.
W grze G T A.
Został jeden gracz.
Za najlepsza. Mhm, mhm. Wow.
Nie, nie, nie.
Trochę ostrzegawczych.
Ale gówno.
Ostrzegawczy i potem po krakowsku.
<laughs> Dobra.
Takie pytanie. Kseno, ile ty masz ten?
czternaście.
Chyba w następnym roku.
Ile?
czternaście. Pa jaki chłopie ten.
Ale w następnym roku?
Zobacz jakiś...
Tylko wiesz, nie dodawaj se lat, nie?
Nie. Czy jakiś szeryf. No nie dodaję, Maniek, spokojnie.
Czy ty?
Nie?
<clears throat> Co mówisz?
Nie. Nie, dobra, nie.
No i to zbieram.
Tak spierdala. Dobra, nie, nie.
Lewe oko na Maroko.
Jo, a prawy.
A drugie na nowinę.
No.
Podłożysz może spajko. Diamenty na szyi, kurwa, tańczą baciatę. <clears throat> Dobra.
No, ej, no nie przyszło. Aha.
Lecki mamy, chłopaki i dziewczęta.
Co?
trzysta sześćdziesiąt, jo. Ale ty jesteś pro.
Nice.
Yo.
Jaki?
O Boże, moja pierwsza runda, Maniek.
Ale się podniecie troszeczkę.
Wow. Ej! Czemu on mnie bije? Twój kolega mnie po krakowsku chce załatwić.
Po krakowsku, kurde.
<laughs>
Co ja robię?
Fajnie wiedzieć.
Pojebie mnie. Co ja robię ze swoim życiem? No wyjdźcie wszyscy, a nie kurwa ten.
A to nie ja jestem duelistą.
Pójdźmy wszyscy.
Kurwa. Jebany bliać.
Ej, Sage, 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 Sage.
No piknij ktoś, Boże, kto jest duelem?
Jesteś Pocket Sage ten? Jesteś Pocket Sage y, Jet? Jesteś Pocket Sage Jet?
Tak. On, on...
Pierdolę.
Ała.
Co ty robisz, Matkarola?
Gdzie są duele?
No, że...
Gdzie są duele?
że...
Został jeden wróg.
Żul.
Smokuj te smoki.
No się nie mam.
Smokuj, ty smoke. Tylko wiesz, że dualista to jest coś innego niż smoker?
No to niby.
Zdaj sobie z tego sprawę.
Ostatnia runda przed zamianą.
No wiem.
Mm.
Prezes, a czemu ty, a czemu ty mnie bijesz? Tym swoim moszem.
Nie biję cię. Nie biję cię.
Moszem mnie bijesz.
Idziemy na A.
Wiesz.
Nie, moczem cię nie biję.
Moszem. Mosz.
Chcesz kanapeczkę?
Moczem.
Tutaj kanapeczkę chcesz ktoś?
Nie.
Widzimy się po drugiej stronie.
Hezys, zostaniesz rozwalony.
A telefonik chcesz ktoś?
Przez kogo? Pewnie przez Kseno.
Nie, mam. <laughs>
<laughs> To było aż tak śmieszne.
Tak.
Widzisz Kseno, ona się z ciebie śmieje.
<laughs> Nieprawda.
Nie, dobra, już ostatni gr- nie gram już Chamberem, nie? Ile się wydałem?
Ej, lubisz mieć rozpad?
Został jeden wróg.
Brawo, rzecz. Ale to było dobre.
Uuuu.
O.
Zadałaś, mam mniej H P niż sto pięćdziesiąt na ile? Na dwie sekundy?
O. Ej.
Ej, ogólnie, bo ty jesteś doświadczony gecko, masz spajka i co mu...
Ej, czemu zabrałeś?
Puszczasz tego swojego gluta, żeby zaplantował, ale musisz po prostu go puścić, żeby ten, czy jakiś przycisk wcisnąć?
Drugi przycisk.
Czyli jaki? Tym, co skupienie włączasz?
Co mówisz?
L T.
Ale co mówisz?
No, ty, jak się, jak puścić tego gluta, żeby zaplantował?
L T.
Nie, no to jak go puszczasz, jak go puszczasz R... A na czym ty grasz?
Na Xboxie, no to tym, gdzie mam skupienie?
No to jak u mnie masz... Nie, no, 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 tam gdzie masz skupienie, to ty tym go puszczasz ze spajkiem.
Aha.
No mówię L T.
O kurwa ten, nie? Moi koledzy są walnięci trochę. To znaczy nie, oni do, dobrzy są, ale kurde no, nie, wie, nie wiedzą.
Ona chciałaby się jebać. Chujowi. O nie, jest big S Ewa.
Ej, panujesz nad sytuacją?
Nowe wiadomości.
Ja? Nie.
No, rozrucham się zaraz odbyt. W grze komputerowej.
Okej. O ty głupi mm, kolego.
No, stoją dwa femboje, kurwa, obok siebie. Się za fiutki trzymają. Tak. A jak, kurwa?
Pykasz to?
Spike podłożony. Został jeden gracz.
Myślę, że wygracie z tą Sage. Ej, czemu twoja pocket Sage za tobą nie idzie? Tu szybkie.
Ale Radiant, on miał Radianta?
W piku.
Aha. Teraz trochę słabszy, słabszy jest.
Tylko, że... No wiesz, tylko że... To ty zamykasz tabelę.
Nie. Sage.
Sejs.
No tak, ale... <clears throat> Sage to Sage. <clears throat> Sage może, bo Sage ma healować tylko.
Hezys, ty coś tam pykasz? Ej, pykasz.
Ale co pykam? W czym pykam?
Ty grasz.
Nie.
Grasz? No coś nie. Nie. Nie ma.
Ale teraz, czy co? Czy ogólnie?
Nie wiem. Ogólnie.
Nie, no bo ja jak to się... No ogólnie to tak, bo...
Na cztery dni. I w Fortnite'a z nim grałem.
Ostatnio widziałam coś tam, że coś tam pykasz, bo ja sobie weszłam sprawdzić, co tam jest, a...
Fortnite.
Że o...
No grałem w Valoranta, ale to było raz czy dwa maksymalnie. Ile procent? czterdzieści trzy.
O helna! To jestem małym pedałem.
To ja robię ze swoim...
Sto nawet to.
No!
Kurwa!
Pik!
Nie wiem, to jest struchany w dupsko.
Został jeden gracz.
O Jezu.
O!
Nie no, ja tak obstawiam, że Xeno to ma jedenaście lat max.
Nie, trzynaście, Majek.
Czemu masz trochę takiej kasy voice?
A co nie można mieć? Wczoraj spotkałem...
Nie wiem, no mutacji nie przyszedłeś?
No, a czemu ja... Wczoraj spotkałem słodką cipkę i co?
Co?
<laughs> Ale wiesz, jaki miał sleepy voice, człowieku. On był jakiś na-
To wiem, bo grałem z nim.
Ja też nie gram.
napakowany.
Ja go znam.
Napak... Napakowany jest, kuźwa. No.
O, on ma taki sleepy voice.
<laughs> Ja ale
On ma taki jebany sleepy voice.
dzisiaj <laughs> zagrałam na Londynie. To myślałam, że jest jakaś babka, bo się y, gościem nazywał y, Who's Mommy's Good Boy i się okazało, że to jakiś dwudziestolatek Sleepy Voice.
No wiem.
I dostałam mindfucka.
A nie na lato. Świnie to było.
Cicho teraz. Nie, nie, muszę się skupić.
O, mało lato. No rozrucham. <clears throat> Gdzie komputer jest się?
O nie.
Dawaj Ace'a. Oj, zostawcie, nie bijcie się z nimi, nie bijcie się z nimi. Dajcie mu Ace'a. Uważaj, oni mają Odiny. Dajcie mu Ace'a, dajcie mu Ace'a. Oh.
A ja robię whiffa. Ha! O.
Pocket Sage, Pocket Sage.
Demon Julian.
Pocket Sage. Pocket Sage, brawo. No co ty odpierdalasz? Jeżeli ty nie dasz rady, nie jesteś Pocket Sage.
Gdzie? <laughs>
No i co?
Niestety nie zostałeś Pocket Sage.
Pocket, Pocket Sage nie Pocket Sage'uje.
Tak, tak.
Ej, mogę Wandala Matka Karola?
O, a może. Trzymaj.
Ej, Sage, mam nadzieję, że jesteś dziewczyną, czy nie?
Ej, a weź się, wy...
Kupnij.
zamykacz tabeli kup jej!
Jesteś dziewczyną, czy nie?
Zamykacz tabeli kup jej!
Tak?
Zamykacz kup.
Zróbmy swoje.
O.
No, ale potrzebuję tego, potrzebuję tego. Powiedz tak, czy nie. Nie? Aha, czyli mieszanie, no to femboy.
To jest trans. To jest trans. Transowy.
Transformers in Disguise. Czyli tak jak ja.
Kurwa.
Bardziej.
Dobra, Kasti, chile. Kasti, spokojnie.
Co za prostytutki elektryczne.
Ty wiesz, co to jest prostytutka?
To...
Zacznijmy od tego.
Nie.
Ale gówno smoka prawie dałam. Pomijając sam fakt, że wszystkie moje... Um, łuki są...
Ro, jabana.
No jaki jest...
Блядь, блядь. Dawaj, dawaj. Fu, vamos.
Wow, wow, wow.
Jaki jest twój main Physics?
Ej.
Hezy, a nie ten. Hizyk.